Dzisiaj zagłębimy się w starożytną praktykę, owianą tajemnicą i mądrością zalecaną przez buddyjskiego szamana, który jest głęboko szanowany za swoją ogromną wiedzę duchową. Z ciekawością i lekkim niepokojem postanowiłem podążyć za radą tego mędrca. Instrukcja obejmowała pozornie prosty rytuał z użyciem cynamonu i cukru w specjalnym miejscu. Jednak to, co wydarzyło się następnego dnia, było naprawdę niesamowite. Coś, co przerosło wszelkie moje oczekiwania. Zapraszam do wyruszenia ze mną w tę fascynującą podróż pełną odkryć i cudów. Przygotuj się, ponieważ to, co dziś odkryjemy, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz otaczający cię świat. Jakie tajemnice przodków mogą być ukryte w elementach tak powszechnych jak cynamon i cukier? Jakie ukryte moce można obudzić, gdy te dwa składniki zostaną połączone w specjalny sposób? Od czasów starożytnych istoty ludzkie szukały odpowiedzi na wielkie życiowe pytania w prostych, codziennych elementach. Elementach, które są wszędzie wokół nas, często do naszej dyspozycji, ale których głębsze znaczenie pozostaje dla większości ukryte. W naszym ciągłym poszukiwaniu sensu zwracamy się do natury, do elementów, które są częścią naszego codziennego życia, mając nadzieję, że znajdziemy w nich odpowiedzi na nasze obawy. Przy tej okazji szaman zen, oświecona istota pełna spokoju i mądrości, wprowadził mnie w starożytny rytuał, praktykę, która sięga wielu pokoleń wstecz i która według niego ma moc zmieniania naszej rzeczywistości w nieoczekiwany sposób. Praktyka ta, łącząca esencję natury i energię kosmiczną, okazała się zaskakująco potężna. Wskazówki były na pierwszy rzut oka proste, ale pełne głębi i znaczenia. Szaman zasugerował, abym nałożył niewielką ilość cynamonu i cukru na określone miejsce na moim ciele. Oba składniki, choć pozornie powszechne i szeroko stosowane w życiu codziennym, kryją w sobie tajemnicze energie i duchowe znaczenia, których często nie jesteśmy świadomi. Kiedy te dwa elementy są mieszane z właściwą intencją, uwalniają specjalną energię, niewidzialną siłę, która łączy nas z czymś większym, czymś, co wykracza poza to, co znamy jako rzeczywistość. Ten rytuał, według szamana, zaprasza nas do spojrzenia poza to, co widzimy, do zobaczenia niewidzialnych połączeń, które nas otaczają i do uświadomienia sobie mocy, która tkwi w pozornie banalnych szczegółach życia. Co więcej, zaprasza nas do ponownego połączenia się z obfitością, którą wszechświat ma do zaoferowania.
To, czym zamierzam się teraz z Tobą podzielić, to głęboka wiedza i jeśli zastosujesz ten rytuał poprawnie, możesz zobaczyć transformację w swoim życiu finansowym. Pieniądze zaczną płynąć w nieoczekiwany sposób, a Ty poczujesz się w harmonii z dobrobytem, który wszechświat ma do zaoferowania. Rytuał ten jest łatwy do wykonania i zajmuje tylko minutę, ale jego efekty można zauważyć niemal natychmiast, przynosząc wymierne rezultaty w życiu. Wiele lat temu w odizolowanych górach Tajlandii znajdował się mały buddyjski klasztor, miejsce spokoju i mądrości. W klasztorze tym mieszkał szaman zwany Kempo, znany ze swojej ogromnej mądrości i niezachwianego spokoju. Wielu pielgrzymów i podróżników odbywało długie podróże do klasztoru w poszukiwaniu duchowych porad i wskazówek Kempo. Pewnego dnia do klasztoru przybył młody człowiek, zamożny, ale nękany problemami finansowymi. Był na skraju rozpaczy, a jego trudności ekonomiczne głęboko nim wstrząsnęły. Kiedy spotkał Kempo, młody człowiek ukląkł przed nim ze łzami spływającymi po twarzy i opowiedział swoją smutną historię. Próbowałem już wszystkiego, czcigodny mistrzu, ale wydaje się, że nic nie działa. Moje firmy upadają, a bogactwo znika. Proszę, pomóż mi znaleźć rozwiązanie moich problemów finansowych. Kempo, wyglądając na spokojnego i wyrozumiałego, odpowiedział: Młody człowieku, nie martw się. Kiedy byłem młody, przechodziłem przez coś podobnego. Byłem pogrążony w rozpaczy, czułem się beznadziejnie. Ale podczas mojej podróży spotkałem mądrego pustelnika, szamana z odległej wioski. Ten starszy nauczył mnie starożytnego rytuału, przekazywanego z pokolenia na pokolenie. Rytuał ten ma moc przekształcania naszej rzeczywistości finansowej i przyciągania dobrobytu do naszego życia. Jeśli będziesz praktykował ten rytuał z wiarą i przekonaniem, obfitość przyjdzie do ciebie. Młody mężczyzna, wciąż rozemocjonowany, spojrzał na Kempo z mieszaniną zaskoczenia i nadziei. Słowa mędrca głęboko poruszyły jego serce. Z wciąż wilgotnymi oczami ukłonił się głęboko i powiedział: Mistrzu Kempo, niezmiernie dziękuję za twoje słowa. Przyniosły one mojemu sercu nową nadzieję. Jestem gotów podążać za twoimi wskazówkami z wiarą i oddaniem, ufając, że ten starożytny rytuał przyniesie mi światło, którego tak bardzo potrzebuję w moim finansowym życiu. Ze spokojem Kempo odpowiedział: Drogi młodzieńcze, słuchaj uważnie. Zacznijmy od materiałów, których będziesz potrzebował do tego rytuału. Są one proste, ale pełne mocy. Po pierwsze, będziesz potrzebował niewielkiej ilości cynamonu w proszku.
Ta przyprawa w swojej zmielonej formie skrywa starożytne sekrety. Upewnij się, że cynamon jest sproszkowany, aby jego esencja łatwo się rozprowadzała. Następnie potrzebna będzie szczypta cukru. Może to być zwykły biały cukier, który masz w domu, ale jeśli masz cały cukier trzcinowy, nawet lepiej, ponieważ jego naturalny charakter również niesie ze sobą moc. Umieść te składniki w małym pojemniku, którego możesz użyć ponownie. Zbierając te materiały, pamiętaj, że prawdziwa moc leży w twojej jasnej intencji, skupionej energii i wierze, którą wkładasz w ten proces. Wizualizuj wyraźnie swoje pragnienie, a te proste składniki uwolnią drzemiącą w nich moc. Mając te elementy w ręku i czystą intencję, będziesz gotowy do następnego etapu rytuału. Młody mężczyzna, teraz bardziej zdeterminowany niż kiedykolwiek, skinął głową z szacunkiem i wdzięcznością. Czcigodny mistrzu, jestem gotowy. Będę postępował zgodnie z twoimi instrukcjami z oddaniem i poświęceniem. Z czystym sercem i jasnym umysłem oddaję się temu procesowi z niezachwianą wiarą. Kempo ze spokojem kogoś, kto nosi w sobie ciężar wieków mądrości, odpowiedział lekkim skinieniem głowy. Jesteś gotowy. Czy czujesz, jak rośnie w tobie energia? Czy jesteś gotowy na dostęp do mocy, która wykracza poza to, co widzialne? Zapytał mistrz, a jego oczy lśniły światłem, które zdawało się pochodzić z innego świata, niosąc ze sobą głęboką i starożytną mądrość. Musisz połączyć się z czasem i przestrzenią, ponieważ tak naprawdę powinieneś się czuć, ponieważ to jest twoja prawdziwa esencja. Jesteś manifestacją energii wszechświata, fundamentalną częścią boskiego światła, które przenika wszystko. Nigdy o tym nie zapominaj, młody poszukiwaczu. Zawsze pamiętaj, że twoja esencja to znacznie więcej niż to, co mogą zobaczyć twoje oczy lub czego mogą dotknąć twoje dłonie. Jesteś czymś więcej niż fizyczną materią, która tworzy twoje ciało. Wewnątrz znajduje się ogromna siła, światło, które może kształtować świat wokół ciebie zgodnie z twoją wolą, zgodnie z twoją intencją. Moc tworzenia i przekształcania jest w tobie, czekając na przebudzenie. Z delikatnym, ale pełnym szacunku gestem mistrz zatrzymał się i kontynuował. Ważne jest, abyś nigdy nie stracił z oczu swojej prawdziwej natury. Nie jesteś tylko istotą ludzką chodzącą po ziemi. Jesteś istotą światła, iskrą samego wszechświata.
To światło, które w tobie mieszka, ma zdolność manifestowania twoich najgłębszych pragnień i przekształcania twojej rzeczywistości. Wszystko, czego pragniesz, może zostać osiągnięte dzięki sile twojej intencji, skupieniu twojego umysłu i zestrojeniu twojej istoty z energiami wszechświata. Wszyscy, bez wyjątku, jesteśmy architektami własnego przeznaczenia, projektując swoje życie za pomocą niewidzialnych narzędzi, które oferuje nam energia wszechświata. I właśnie w tej świętej przestrzeni, tutaj w klasztorze, oferuję Ci moje przewodnictwo, abyś mógł w pełni rozwinąć swój potencjał. Przerwał na chwilę, biorąc głęboki oddech, zanim kontynuował. Pozwól mi więc być Twoim przewodnikiem w tej duchowej podróży, którą razem odbędziemy. Podczas tej podróży dowiesz się, jak zamanifestować życie, o którym zawsze marzyłeś, jak stworzyć rzeczywistość, która odzwierciedla piękno i spełnienie, które już w Tobie istnieją. Niech nasze słowa i czyny zawsze będą w doskonałej harmonii z wolą wszechświata, ponieważ to właśnie dzięki temu dostrojeniu odnajdujemy prawdziwy spokój i dobrobyt. Oby tak było, mój młody uczniu. Mistrz spojrzał nieruchomo w oczy swojego ucznia i spokojnym, ale pełnym przekonania głosem kontynuował. W rozległym i ogromnym wszechświecie istnieją potężne energie, które przepływają wokół nas, a naturalne elementy niosą w sobie wibracje, które łączą się z naszymi najgłębszymi pragnieniami. Na przykład cynamon, prosty element natury, był znany od czasów starożytnych jako potężny atraktant bogactwa. Jego energia wibruje w całkowitej harmonii z energią pieniędzy, tak jakby każda cząsteczka cynamonu była magnesem przyciągającym dobrobyt i obfitość do tych, którzy wiedzą, jak mądrze z niego korzystać. Podobnie jak cynamon, cukier również ma swoją moc. Nie tylko słodzi jedzenie, które spożywamy, ale ma również moc słodzenia i przyciągania tego, czego chcemy do naszego życia. Kiedy używamy cukru z właściwą intencją, przywołujemy energię, która nie tylko łagodzi trudności, ale także przyciąga to, czego najbardziej pragniemy. W tym przypadku mówimy o dobrobycie finansowym. Dziś zapraszam Cię do wykorzystania tych darów natury, aby odmienić swoje życie. Wyobraź sobie moc, jaką mają cynamon i cukier, gdy są używane z właściwą intencją. Wizualizuj swoje otoczenie, przekształcane przez tę energię, wypełniające Twoje życie możliwościami, sukcesem i dobrobytem finansowym. Pozwól tym naturalnym siłom zmieść z powierzchni ziemi wszystkie trudności finansowe, które nosisz w sobie od tak dawna.
Otwórz się na spokój i wolność, które przynosi dobrobyt, ponieważ czekają one na ciebie. Jednak aby naprawdę przyciągnąć tę obfitość do swojego życia, konieczne jest, aby twoja energia była z nią zgodna. Musisz uwolnić się od ograniczających myśli na temat pieniędzy i dobrobytu. Zamiast postrzegać siebie jako kogoś, kto na to nie zasługuje, zacznij postrzegać siebie jako zamożnego, obfitego, godnego otrzymania wszystkiego, co wszechświat ma ci do zaoferowania. Bądź wdzięczny za obfitość, która już jest w drodze. Mistrz spojrzał na młodego ucznia ze zrozumieniem, a następnie powiedział: kiedy osiągniesz ten podwyższony stan emocjonalny, twoja energia będzie w końcu zestrojona z dobrobytem, który już czeka, aby wejść do twojego życia. Ta obfitość, której tak pragniesz, wkrótce się zamanifestuje, a aby pomóc ci w tym procesie, wykonamy potężny rytuał. Rytuał ten nie wymaga wykonania go w określonym czasie, na przykład w świetle pełni księżyca lub o określonej godzinie, ale zalecam wykonanie go w czwartek lub niedzielę. Dni te są silnie związane z energiami sprzyjającymi dobrobytowi. Wybierz preferowaną porę dnia, czy to rano, czy wieczorem. Najważniejszą rzeczą jest to, że w czasie rytuału twoja energia jest wysoka, tak jak moja jest teraz. Uświadom sobie, jak intensywna i potężna jest teraz energia wokół nas. Jest gotowa, by skierować ją na naszą korzyść. A jeśli jesteś gotowa, możemy rozpocząć rytuał już teraz. Mistrz kontynuował głosem, który był zarówno spokojny, jak i pełen mądrości. Zanim zaczniemy, ważne jest, aby pamiętać, że moc każdego rytuału leży w twojej intencji i harmonii, którą tworzysz między swoją istotą a wszechświatem. Robiąc to, otworzysz drzwi do dobrobytu i wyeliminujesz wszystkie blokady, które do tej pory uniemożliwiały przepływ tej energii do ciebie. Ale aby to wszystko zadziałało, twoja energia musi być całkowicie dostosowana do obfitości. Niezbędne jest, abyś porzucił te ograniczające myśli, które trzymałeś na temat pieniędzy i zaczął czuć się naprawdę zamożny, godny i wdzięczny. Kiedy wejdziesz w ten stan wdzięczności, twoja energia będzie idealnie zharmonizowana z obfitością, która już zmierza w twoją stronę. Młody uczeń poczuł, jak jego energia wzrasta, gdy słuchał słów swojego mistrza. Z pogodnym obliczem mistrz kontynuował. Ten potężny rytuał nie wymaga określonego momentu księżyca ani dokładnej godziny jego wykonania, ale zalecam wykonanie go w czwartek lub niedzielę, ponieważ te dni mają silniejszą energię związaną z dobrobytem.
Możesz wykonać ten rytuał rano, w południe lub wieczorem, w momencie, gdy czujesz, że twoja energia jest na szczycie, tak jak moja jest teraz. Uświadom sobie, jak silna i potężna jest ta energia. Dziś wykorzystajmy ją na naszą korzyść, kierując tę siłę w stronę dobrobytu. Następnie mistrz wskazał na pobliski stół, gdzie wszystkie elementy potrzebne do rytuału były już starannie ułożone. Zapraszającym gestem powiedział: Teraz, mój młody przyjacielu, podejdźmy do tego stołu i rozpocznijmy rytuał. Mamy już wszystko, czego potrzebujemy i widzę, że jesteś gotowy na ten krok. Niech obfitość spłynie na nas wraz z czystością naszej intencji i siłą naszej energii. Pracujmy razem, aby wprowadzić ten dobrobyt do naszego życia. Kiedy masz niewielką ilość cukru w prawej ręce, coś około dwudziestu gramów, to wystarczy, aby rozpocząć ten potężny rytuał. Nie potrzeba więcej, wystarczy tyle, by symbolizować słodką, pomyślną energię, którą chcemy przyciągnąć do naszego życia. Następnie weź szczyptę cynamonu, bardzo małą ilość, około dziesięciu gramów, która będzie wystarczająca. Nie ma potrzeby przesadzać ani dodawać więcej, ponieważ ta ilość już niesie energię, której potrzebujemy. Ale jeśli chcesz jeszcze bardziej wzmocnić efekty i wibracje tych elementów, polecam użycie czystego pojemnika, wcześniej przygotowanego z wodą i szczyptą soli. Ta kombinacja wody i soli będzie działać jako forma oczyszczania, czyszczenia i przygotowywania pojemnika, aby mógł zawierać tę potężną mieszankę cukru i cynamonu. Ten krok jest ważny, ponieważ pomaga wyrównać energię, przygotowując wszystko do następnego etapu rytuału. Z pojemnikiem umieszczonym tuż pod dłońmi trzymaj cukier i cynamon nieruchomo w prawej dłoni, nie upuszczając ich. Ma to kluczowe znaczenie, gdyż pozwala na odpowiednie skoncentrowanie i ukierunkowanie energii tych elementów, tworząc sprzyjające środowisko do ponownego wykorzystania tej energii w możliwie najbardziej efektywny sposób. Młody mężczyzna, który obserwował mistrza z mieszaniną ciekawości i determinacji, zwracał baczną uwagę na każde słowo. Postępował zgodnie z instrukcjami bardzo ostrożnie, gotowy do rozpoczęcia procesu. Z już przygotowanym pojemnikiem, cukrem i cynamonem spoczywającymi w jego prawej ręce, młody człowiek pełnym szacunku i pokory tonem zapytał: Czcigodny mistrzu, co powinienem teraz zrobić z moją lewą ręką? Mistrz z aurą mądrości odpowiedział cierpliwie: Teraz, młody człowieku, mając wszystko odpowiednio przygotowane i uporządkowane, przystąpimy do rytuału. Niech energia obfitości, która jest hojna i zawsze obecna we wszechświecie, przyjdzie do nas, kierując się czystością naszych intencji i siłą naszego ducha.
Aby rozpocząć rytuał, powinieneś delikatnie położyć lewą rękę na pojemniku przed sobą. Następnie prawą ręką przełóż zawartość cukru i cynamonu do lewej ręki, trzymając ręce otwarte, tak jakby tworzyły paszczę krokodyla. Teraz prawą ręką zacznij wykonywać okrężne ruchy w kierunku zgodnym z ruchem wskazówek zegara. Jest to ważne, ponieważ te ruchy zgodnie z ruchem wskazówek zegara umożliwiają przepływ energii w pozytywny i harmonijny sposób. Wykonując ten gest, pozwolisz energii pieniędzy i dobrobytu wejść do twojego życia i zacząć swobodnie krążyć wokół ciebie. Teraz, kontynuował mistrz, rób to wszystko z wielką wiarą. Miej zaufanie do tego, co robisz, mocno wierz w swoje słowa i ruchy. Wykonując okrężne ruchy prawą ręką, powtarzaj na głos następującą potężną afirmację, która jest w stanie przyciągnąć wielki dobrobyt. Jestem ulubieńcem wszechświata i od dziś moje bogactwo mnoży się siedemdziesiąt tysięcy razy. Wypowiedz to z przekonaniem i całym sercem, aby energia tych słów mogła zamanifestować się w twoim życiu. Z mocną postawą, wyrazem pewności siebie i silnym głosem, młody człowiek podążał za instrukcjami swojego mistrza. Położył lewą rękę na pojemniku, ostrożnie przeniósł do niego cukier i cynamon, a prawą ręką zaczął wykonywać okrężne ruchy zgodnie z instrukcjami. Z każdym ruchem jego głos stawał się wyraźniejszy, silniejszy i pełen przekonania. Jestem ulubieńcem wszechświata i od dziś moje bogactwo pomnaża się siedemdziesiąt tysięcy razy. Gdy wypowiedział te potężne słowa, młody człowiek poczuł, jak wibrująca, pozytywna energia zaczyna przepływać przez całą jego istotę. Pewność, że zbliża się obfitość, zawładnęła jego umysłem i sercem, napełniając go nadzieją i silną determinacją, że sukces i dobrobyt są w drodze. Mistrz, obserwując postępy młodego człowieka spokojnym i autorytatywnym spojrzeniem, kontynuował prowadzenie go. Teraz wrzuć całą zawartość, tiet, cały cukier i cynamon, które trzymałeś, do pojemnika. Te elementy są magiczne i niosą ze sobą bardzo potężną energię. Jeśli chcesz, możesz powtarzać afirmację tyle razy, ile uznasz to za konieczne. Powtarzaj, aż zdasz sobie sprawę, że twoja energia jest całkowicie podniesiona i że wibracja dobrobytu wkrótce się zamanifestuje. Będziesz wiedział, że nadszedł właściwy moment, ponieważ twoje ciało zacznie emitować wibracje tak intensywne, że będziesz w stanie poczuć, jak reaguje każdy por twojej skóry. Młody mężczyzna, ogarnięty mieszanką emocji i koncentracji, rygorystycznie przestrzegał każdego kroku instrukcji. Ostrożnie wrzucił cukier i cynamon do pojemnika, czując, jak potężna, mistyczna energia żywiołów działa wokół niego. Mistrzu, powiedział młodzieniec głosem pełnym nadziei, Czuję, jak energia intensywnie przepływa przez moje ciało. Moje ciało wibruje z siłą, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Słowa afirmacji rezonują w moim sercu i czuję, że moja intencja obfitości wkrótce się spełni. Będę powtarzać afirmacje, aż moja energia całkowicie się podniesie, a moja intencja będzie mocna i niezachwiana. Z odnowioną wiarą i jeszcze większą pewnością siebie, młody człowiek kontynuował rytuał, czując coraz silniejsze wibracje pozytywnej energii. Powtarzał z całą mocą i pewnością: Jestem ulubieńcem wszechświata i od dziś moje bogactwo mnoży się siedemdziesiąt tysięcy razy. Za każdym razem, gdy wypowiadał te słowa, jego pewność rosła i czuł, że obfitość jest coraz bliżej. Napisz w komentarzach: moje bogactwo mnoży się siedemdziesiąt tysięcy razy. Robiąc to, już zaczniesz przyciągać do swojego życia obfitość i dobrobyt, przybliżając tę energię do siebie. Mistrz ze spokojnym i zadowolonym uśmiechem zakończył swoje instrukcje. Po zakończeniu całego rytuału i poczuciu, że energia obfitości i dobrobytu zaczyna manifestować się w twoim życiu, delikatnie umyj ręce niewielką ilością bieżącej wody. Może to być nawet woda z kranu. Jeśli wolisz, możesz również umyć ręce octem, który jest bardzo skutecznym, naturalnym środkiem oczyszczającym. Po umyciu rąk pozwól im wyschnąć naturalnie, na świeżym powietrzu, bez użycia ręcznika. Zapewni to dalszy przepływ pozytywnej energii. Czując głęboką więź z rytuałem i mistrzem, młody człowiek odpowiedział z wdzięcznością i szacunkiem: Dziękuję, mistrzu, będę wiernie podążał za twoimi instrukcjami. Umyję ręce bieżącą wodą lub octem, jeśli uznam to za konieczne, i pozwolę im wyschnąć w naturalny sposób, aby zachować pozytywną energię. Jestem pełen ufności i przekonania, że dobrobyt i obfitość są już w drodze do mojego życia. Mistrz ze spojrzeniem pełnym mądrości i zrozumienia podsumował. Teraz pojemnik, którego używaliśmy w rytuale, z cukrem i cynamonem, będzie używany w specjalny sposób. Umieścimy go w specjalnym miejscu. Aby rozpocząć ten potężny rytuał, powinieneś umieścić pojemnik przy wejściu do domu, ukryty w miejscu, które uważasz za odpowiednie lub, jeśli wolisz, obok okna. To proste, ale znaczące działanie zapewni ochronę przed negatywnymi energiami, które mogą być obecne wokół ciebie, takimi jak te generowane przez zawiść, zazdrość lub złośliwe intencje. Oprócz ochrony, pojemnik będzie również działał jak magnes przyciągający nowe możliwości finansowe, tworząc sprzyjające środowisko dla dobrobytu, którego tak pragniesz, aby wejść do swojego życia, czy to w domu, czy w firmie.
Młody człowiek, który był bardzo wdzięczny za otrzymane wskazówki, odpowiedział z szacunkiem i podziwem. Czcigodny mistrzu, jestem głęboko wdzięczny za Twoje cenne instrukcje. Zastosuję się do każdego z Twoich zaleceń i umieszczę rytualny pojemnik, który zawiera cynamon i cukier w pobliżu wejścia do mojego domu lub okna. Jestem przekonany, że ochroni mnie to przed negatywnymi energiami i przyciągnie możliwości finansowe, których tak bardzo teraz potrzebuję. Szczerze dziękuję za podzielenie się tak cenną i transformującą mądrością. Mistrz, który miał wyraz spokoju i pewności siebie, zakończył rozmowę zachęcającymi i inspirującymi słowami. Ty, młody człowieku, będziesz naprawdę zdumiony wielką ilością dobrych rzeczy, które w końcu do ciebie przyjdą. Obfitość i dobrobyt są w drodze i są nieuniknione. Zaufaj w pełni temu procesowi i miej zarówno umysł, jak i serce otwarte na przyjęcie tych nadchodzących błogosławieństw. Jestem absolutnie pewien, że pozytywne owoce tego rytuału pojawią się w twoim życiu w najbliższej przyszłości. Młody człowiek, silnie zainspirowany słowami mistrza, skinął głową z determinacją i głębokim poczuciem wdzięczności. Był w pełni przygotowany na przyjęcie z radością i uznaniem nowych możliwości finansowych, które wszechświat starannie dla niego zarezerwował. Mam nadzieję, że naprawdę podobał Ci się ten potężny i znaczący rytuał. Nie wahaj się przetestować go i czekaj na wyniki z cierpliwością i wiarą. Nie zapomnij również podzielić się tym niesamowitym doświadczeniem. Pamiętaj, że dzielenie się jest tym samym, co otrzymywanie i często wraca do nas zwielokrotnione w nieoczekiwany sposób. I wreszcie, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, aby uzyskać więcej cennych nauk i wskazówek. I tak dochodzimy do końca kolejnego wideo. Mam nadzieję, że podobały Ci się wskazówki i rytuały, którymi się dzisiaj podzieliliśmy. Pamiętaj, że ochrona i przyciąganie nowych możliwości są w Twoim zasięgu. Musisz tylko wierzyć i działać. Jeśli wypróbowałeś ten rytuał lub masz jakieś ciekawe doświadczenia, którymi możesz się podzielić, zostaw komentarz poniżej. Chętnie się z Tobą zapoznamy. Nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia o nowych treściach, które z miłością dla Ciebie przygotowaliśmy. Twój udział jest niezbędny, abyśmy mogli nadal się rozwijać i dostarczać Ci coraz więcej cennych wskazówek i nauk. Dziękujemy, że jesteś z nami do tej pory. Pamiętaj, że obfitość i dobrobyt są wynikiem naszych działań i intencji. Bądź więc otwarty na możliwości i dziel się tą mądrością z przyjaciółmi i rodziną. Do następnego razu i niech dobrobyt zawsze będzie z Tobą.